Ten jest taki dosyć przyjemnym kempingiem, jak widzicie. No, lokalizacja super po prostu. Mierzy on dwadzieścia pięć kilometrów. Chyba że będą dwa kampery. Patrzcie, jaka tutaj rzeka w ogóle z lodowca płynie.
O, zobaczcie to.
Przeprawiamy się na drugą stronę teraz rzeki mostem. No jeszcze kawałek musimy podejść tam wyżej. Taka miejscówka tutaj. Akurat się trafiło, że nawet stolik mamy swój tutaj własny. Witajcie, witajcie. Kolejny dzień w Norwegii. Jak widzieliście, wczoraj przeszła tutaj burza, a dzisiaj ładne niebieskie słońce. Pod trzydzieści stopni temperaturka tutaj ma być w Norwegii. Więc na tym wyjeździe na temperaturę nie możemy narzekać. Liczyłem po prostu na jakieś troszkę nawet lekkie ochłodzenie na tym wyjeździe, a nie na takie upały. Powiem wam, że tutaj pod tym wodospadem no spało mi się super. Zresztą jak widzicie, jest chyba godzina przed dziewiątą, a ja dopiero co wstałem. Chyba najlepiej mi się spało jak do tej pory na tym wyjeździe, bo tu w Szwecji też jest taki problem, że fajnie jest, że jest długo e, wieczorami widno, ale też bardzo szybko robi się widno, więc tej nocy tutaj praktycznie nie ma. I jak sobie zostawiacie na przykład otwarte okna w kamperze, żeby się wietrzyło, nie używacie klimatyzacji czy coś, to normalnie o godzinie trzeciej, czwartej to już macie widno w kamperze i jakoś tak mi się ciężko spało. A tutaj e, wczoraj zrobiło się dosyć chłodno po tej burzy, więc sobie wszystko pozasłanialiśmy i super mi się spało. Jeszcze ten tutaj wodospad tak wszystko zagłusza, że, bo to też jest taki w sumie kemping trochę przy trasie, nie? No bo tutaj nie ma gdzieś jakichś takich kempingów nie przy trasie, można powiedzieć. I fajnie ten wodospad tutaj zagłuszał odgłos tej trasy, chociaż tu w nocy mało samochodów jeździ, zauważyłem po tych drogach, więc nie było źle. Naprawdę super mi się tutaj spało i fajne miejsce. Podoba mi się tu. Zaraz sobie jeszcze podejdziemy pod ten wodospad, bo tam można podejść bliżej. No a tak wygląda tutaj ten kemping. Widzę, że też dużo ludzi tak na nockę tu przyjechało. Są takie malutkie domki i w tych domkach sobie tutaj noc spędzili i dzisiaj już widzę wyjeżdżają i jadą dalej. I tak widzicie, się prezentuje tutaj ten kemping. Mały kemping, ale większość tych kempingów tak tutaj wygląda. I powiem wam, że ten jeszcze nie wygląda źle, bo te większość, których mijamy, to na większości jest, są po prostu takie stacjonarne przyczepy, wiecie co? Takie po prostu domki, można powiedzieć, na tych kempingach. Tam takich otwartych przestrzeni jak tutaj jest mało. Ten jest taki dosyć przyjemnym kempingiem, jak widzicie. No, lokalizacja super po prostu. Tego szukałem, żeby sobie tutaj serwis zrobić. To sobie wody nalejemy, bo nie wiem, czy kolejnej nocki już na dziko nie spędzimy. Tą też chcieliśmy na dziko, no ale nie było jakby miejsca, żeby to zrobić. A przynajmniej nie znaleźliśmy takiego, jadąc tutaj po trasie, które by nam odpowiadało. My już praktycznie gotowi do wyjazdu. Widzę, że tu ludzie to się normalnie też zatrzymują, żeby sobie podejść pod ten wodospad, bo on tu jest ogólnodostępny.
Zobaczcie. I też sobie tam podejdziemy pod niego, jak już tu jesteśmy. To zobaczymy z bliska, jak on wygląda.
Zrobimy zdjęcia.
Ładnie się prezentuje i powiem wam, że chyba najlepsze wrażenie właśnie robi wodospad, jak się na niego patrzy z dołu, nie z góry. Ale wczoraj po tej burzy tutaj dopiero wody leciało. Dzisiaj to widzicie tak na spokojnie. A wczoraj sporo tej wody po tej burzy tutaj spadało. Tak to się prezentuje. Sporo ludzi, turystów, widzicie. O, a my tam gdzieś staliśmy sobie i z daleka mogliśmy obserwować ten wodospad. To też ładnie wygląda. Kierujemy się teraz już na lodowiec. Najpierw przejechaliśmy to, co mogliście zobaczyć, to była Dolina Wikingów. Tam, gdzie było widać te wodospady. A teraz już wjechaliśmy w najdłuższy drogowy tunel w Europie.
Nie w Europie, na świecie.
Na świecie nawet, tak? Mierzy on dwadzieścia pięć kilometrów, więc tak będziemy jechać jeszcze przez jakieś dwadzieścia pięć kilometrów. Ale spodziewałem się, wiecie co, czegoś innego. Myślałem, że to będzie takie, wiecie, wow, wow. A tych tuneli w takiej formie, jak tutaj widzicie, w Norwegii jest po prostu mnóstwo. I te tunele naprawdę są tutaj w Norwegii dość długie, bo mają i dziewięć, dziesięć kilometrów. No wiadomo, ten jest najdłuższy, ale tak naprawdę no niczym się na razie nie różni niż reszta. Myślałem, że wiecie, tu będzie jakiś taki super tunel zrobiony dwadzieścia pięć kilometrów, a on jest po prostu zwykłym tunelem. Chyba że jeszcze zobaczymy, może gdzieś tam w połowie tego tunelu będzie jakaś tam iluminacja świetna, takie rzeczy. Sprawdzimy to.
Przed nami już jest taka jakby kolorowa wstawka, ale wiecie co, no to tak w większości tuneli są te takie kolorowe światła, wstawki, coś takiego.
Tak.
O, no tutaj tak przyjeżdżamy, no tak troszeczkę jak jaskinia, tak, tak fajnie te kolorki się tutaj zmieniają.
No to ładnie to wygląda.
No i lecimy dalej. Może dlatego, żeby nas troszeczkę przebudzić, tak, rozbudzić.
<laughs> Rozbudzić się.
No i witamy po drugiej stronie tunelu, najdłuż-, najdłuższego tunelu yy, na świecie. dwadzieścia pięć kilometrów przejechaliśmy.
Aż oczy bolą, <laughs> nie?
<laughs> No, ciemno było.
No, yy, no fajnie. Się śmiejemy z yy, Darkiem, że Laura kiedyś powie tak, o najdłuższy tunel, byłam w nim, ma dwadzieścia pięć kilometrów i jest w Norwegii.
Tak, byliśmy w tym tunelu, ale szału nie ma, no, że tak powiem.
Tak, dokładnie.
<laughs>
<laughs> Yy, także yy, jedziemy dalej. Przed nami już chyba tylko lodowiec.
Tunele przejechane. Tych tuneli naprawdę tutaj w Norwegii jest bardzo dużo, tak samo jak i promów. No, tu jest kolejny, na który czekamy. No tak w Norwegii jest, że trzeba się nastawić na to, że e, tymi promami tak czy siak trzeba tutaj pokonywać niektóre e, odległości. I tak jest właśnie w tym przypadku. Przypłynął prom, prom, zaraz będziemy na niego wjeżdżać i przeprawiać się na drugą stronę fiordu, a to jest chyba jedna z takich dłuższych przepraw, nie? On tam przepływa, czy mi się wydaje, czy gdzieś indziej płyniemy? Gdzieś indziej chyba będziemy płynąć. Czekajcie, tutaj sprawdzę na mapie. O, zobaczcie, tutaj daleko, daleko płyniemy. Tu dopiero wysiądziemy. Ile zapłaciliśmy za ten prom?
dwadzieścia pięć złotych.
<laughs> A, no, no to nie, nie są jakieś, widzicie, duże koszty tych promów, no ale...
O, jakie miłe zaskoczenie. No nie, tamte wcześniejsze były troszeczkę chyba droższe, mi się wydaje, no.
Tak? No, ja, ja jeszcze zobaczymy w ogóle, jaki nam tutaj przyjdzie rachunek za tą Norwegię, nie? Bo tutaj wszystko automatycznie jest pobierane. Czytałem gdzieś, że można sobie coś takiego zainstalować jak Autopass i tam są jakieś tam zniżki też, jeżeli chodzi o, o właśnie przejazdy tymi płatnymi drogami tutaj w Norwegii. Ale my tego nie mieliśmy. Zobaczymy, jaki rachunek dostaniemy, ale to tydzień, dwa podobno trwa, zanim przyjdzie do domu. No tu wjazd jest taki słabszy, widzę, że ciekawe jak ta przyczepa się, bo tutaj w dół i się trzeba złamać. O, tak na milimetry tutaj.
Nie, nie wiem.
No, a jakby była dłuższa przyczepka, to tak usiadł, nie? Bardzo. Ten prom. Ciekawe, gdzie my... No my znowu na, na pierwsze miejsce polecimy?
Poczekaj.
My tutaj, ni- niestety, tym razem za...
Okej.
Tutaj na promie można sobie zejść na dół. Aha, i tutaj jest takie dla pasażerów, jak na normalnym promie. Kioski. <laughs> Ty, ale jak szybko płyniemy. Tutaj możecie sobie kupić takie kanapki, sto piętnaście koron kosztuje. Taka malutka dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt cztery. Do picia coś? Fanta czterdzieści osiem koron, taka pięćdziesiąt sześć, coś takiego i ta cola widzę jest po czterdzieści osiem koron. Takie ceny na promie. Bardzo szybko płynie ten prom ogólnie. Nie wiem, ile ta przetrwała. Przeprawa trwała z dziesięć minut, może max.
Ale fajnie, można sobie kanapkę kupić, czy coś, jak kawkę, czy...
No. Idziemy do kampera.
No tak przyzwoicie mi się wydaje.
Dosyć duży też prom, więc my tam gdzieś na samym końcu jesteśmy. Jak tu przyczepka? Da sobie radę? To jest tak właśnie dołek i górka od razu.
Spokojnie.
Eee, poszła idealnie.
Nie. O, tu troszkę, tak?
O.
A my gdzie mamy jechać? Tutaj, tak? I znowu w tunel prosto.
O, to dużo. Duża kolejeczka.
Dzisiaj znowu będziemy sobie pewnie szukać jakiegoś punktu na noc, ale zobaczcie, jak tutaj wyglądają właśnie te punkty, które są na Park for Night i przy drodze. To już praktycznie wszystko obstawione, nie? <laughs> Nie ma, nawet się nie ma gdzie zatrzymać za bardzo. No to są takie malutkie parkingi, gdzieś takie cypelki porobione. Tu nie ma jakichś wielkich, no dwa, trzy kampery max. Ale to jak się spóźnicie, to mówię, tak jak wam wczoraj mówiłem, jak, jak z tirami po prostu. Za późno wjedziecie, to już nic nie znajdziecie. Zresztą widzieliście, jak wczoraj tam byliśmy przy tej toalecie, co tam się działo, no. Idziemy cały czas tutaj teraz drogą pięćdziesiąt pięć. Zostało nam dosłownie czterdzieści kilometrów do lodowca. Jak widzicie, droga normalna, zwykła droga po prostu. Ale za jakieś dwa i pół kilometra zjedziemy z tej drogi. I tam już jest podobno troszkę słabsza ta droga. Zobaczymy, jak wygląda dokładnie ten dojazd do lodowca.
Zjechaliśmy w miejscowości Gaupne. Dokładnie w miejscowości Gaupne się zjeżdża i już w stronę lodowca. To już jest końcóweczka taka. Zostało nam trzydzieści pięć sześć kilometrów. Tam u góry, nie wiem czy zobaczycie, ale taką końcóweczkę właśnie jeszcze widać, właśnie śniegu.
Śniegu.
Mamy nadzieję, że nam się lodowiec nie rozpuścił, bo tak cieplutko dzisiaj jest, ale nie, nie, no raczej tak nie będzie. Mamy nadzieję, że ta droga będzie tak wyglądała, jak to na początku. Słyszałam różne opinie o tym dojeździe. Musimy właśnie sobie to sprawdzić. No a my właśnie kierujemy się w stronę lodowca.
Zostały nam dwa kilometry do skrętu. Na razie ta droga jest taką w sumie normalną drogą. No, raz węższa, ale ogólnie na dwa auta spokojnie się tutaj wymijają. Więc z dojazdem nie ma żadnego problemu. Zobaczymy jeszcze, jak będzie wyglądać ta płatna droga tam już pod sam lodowiec. Znaczy nie sam lodowiec, bo y, też jest do przejścia tutaj około trzech kilometrów chyba z parkingu właśnie.
My tutaj dojechaliśmy teraz do pierwszego parkingu.
Skrętu.
Tu w lewo, tak, tu w lewo skręcamy.
Tu mamy
I tu mamy, i tu mamy pierwszy parking.
Uch.
O, tam widać lodowiec, Laura.
O, zobaczcie to.
Tam musimy dojść, patrzcie, tam jest już...
Tu mamy pierwszy parking.
Tak, to jest pierwszy bezpłatny.
Ale czekaj, co tutaj jest napisane? Tutaj nie można kamper. No camping, no camping, czyli tutaj generalnie nie możecie spać, ale możecie sobie tu zostawić kampera. A my jedziemy dalej i najprawdopodobniej ten ostatni fragment jest płatny. No my decydujemy się chyba zapłacić, prawda? I, i tędy, i tędy przejechać.
Tak, jedziemy.
Tak. Tak myślę. Więc słuchajcie, jedziemy tutaj. Ale co znaczy płatny? Gdzieś nas tutaj ktoś skasuje, czy jak?
No tak, za, mi pokazuje nawigacja, że za pięćset metrów. Aha, tu jest zakaz kamperów, tak? Co tu jest?
Nie, no camping, czyli nie śpimy tutaj.
A, no camping po prostu. Myślałem, że zakaz kamperów. Nie wolno spać tutaj. Tam też na parkingu tak było, że nie wolno spać?
Tak. Ale jechać chyba możemy.
Bo tu jest, tu jest troszkę wąsko, ale tej drogi tutaj jest trzy kilometry, to zawsze się gdzieś miniemy. Chyba że będą dwa kampery. Patrzcie, jaka tutaj rzeka w ogóle z lodowca płynie.
O, zobaczcie to. Super.
sto metrów mam tutaj kamper napisane.
No nie wiem. Jedziemy, jedziemy. No ale przed nami też kamper jedzie, tak? Camper van.
No teoretycznie tak.
Do dziesięciu ton. O kurczę.
Mostki.
I tu w lewo.
Tu ta końcówka jest wąska po prostu, nie? Aha, i tu jest y, jakaś płata chyba.
Tol.
No camping wszędzie na razie.
No camping. Czyli nie ma tutaj spania. I co my tutaj mamy?
I co tu jest? Tu jest jakaś opłata, tak?
No i zobaczcie, mamy dwa i pół kilometra do pokonania tą drogą. Nie tanią drogą, ale mogliśmy się przejść. No, my zdecydowaliśmy się przejechać, ale...
Na, najdroższe, najdroższe dwa i pół kilometra.
Tak, ale zobaczcie, no tam już widzimy ten lodowiec.
<laughs>
Tak, ja myślę, że to jest dobry wybór. Przy trzech osobach to wychodzi średnio pięćdziesiąt złotych na osobę, okej.
Ale
No piękny jest ten lodowiec.
no, zaraz tam dojedziemy.
Naprawdę.
Tak wygląda tutaj ten górny parking. Sporo kamperów tutaj stoi, osobówek zresztą też. Dosyć dużo miejsca, dosyć duży jest ten parking. My tam sobie kamperka zostawiliśmy na początku. No i idziemy tam właśnie na lodowiec. I teraz też rozmawialiśmy tutaj z panem z Polski, który nas zna, z którym się gdzieś tam widzieliśmy na targach. Mówi, że są tutaj dwie opcje te drogi. Można sobie przejść to wszystko na pieszo, tam do tej, do tam, do tamtego miejsca. Ale można też taką atrakcję skorzystać i popłynąć sobie łódką. I my chyba wybierzemy łódkę.
Bo jest już trochę późno, trochę późno z kempingu wyjechaliśmy. I trochę nam czasu to zaoszczędzi. W ogóle bardzo ładne miejsce, ten kolor tej wody, zobaczcie, słońce świeci, super, nie? Tam wodospady płynące z góry. Tu kolejny. Same wodospady. Tu kolejny. I teraz tak, jeżeli weźmiemy sobie tą łódkę, no to jeszcze z jakiś kilometr będzie do przejścia pewnie. No i tak, my się zdecydowaliśmy na łódkę tutaj. Kolejna atrakcja będzie przepłynąć się tutaj kawałek. Koszty są takie po prostu tej łódki. Ewentualnie idziecie tutaj tą ścieżką kamienistą sobie na pieszo. Tak jest chyba trzy kilometry, jeżeli pójdziecie, a jeżeli od łódkę weźmiecie, to jest jeden przecinek sześć kilometra. Bo ta łódka gdzieś tam popłynie na drugą stronę. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Wzięliśmy też ze sobą bluzy, bo podobno tutaj od lodowca chłodem wieje. Chociaż powiem wam, że nie uwierzycie, ale jest tutaj w tym momencie dwadzieścia siedem stopni. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. O, i taką łódeczką tutaj sobie przepłyniemy. Hello. <laughs> No, chwilkę to trwało, jak widzieliście, fajnie sobie przepłynąć. To fajny kolor wody tu jest, mówię. I lazur trochę. A tu jaka ile ludzi czeka na powrót. I teraz już znanymi nam kamieniami, głazami pokonujemy ścieżkę do lodowca. Trochę ślisko tu jest, powiem wam. Jak tu popada, to może być nieciekawie na tych głazach. O, tak wygląda ścieżka. Musimy tam aż dojść. Szlak macie oznaczony takimi niebieskimi palikami. <laughs> I tu widać, że tu ludzie chodzą, bo te kamienie są wyślizgane dobrze, powiem wam. O, buty też trzeba mieć dobre. O, przynajmniej pies korzysta z wody, się napił. Laura sprawdzała, mówi, że bardzo zimna, jak z lodowca.
No dobrze, mogę sprawdzić ręką.
<laughs> No sprawdź. Ręką, ręką, ja nie mówię, żebyś chodziła. Górski? Górskie źródło?
Ale zimno jest bardzo.
<laughs> Lodowata. Lila, jak ty żeś poszła? Jak ja mam teraz iść za tobą? Pijesz jeszcze? To pij, idziemy dalej. No, trochę kamieni, trochę takiego żwirku. Tak tu wygląda dojście do lodowca. Zobaczcie, jak jesteśmy teraz blisko tych wodospadów. Ale tu rzeka się z tego zrobiła po prostu, wartka. A tam widzę, trzeba będzie schodami wejść, widzicie, już do lodowca. Już tam język lodowca widać delikatnie.
Jeszcze kilka stopni do pokonania na naszej drodze. I będziemy się zbliżać do lodowca, ale tutaj wiatr wieje. Myślałem, że dronem trochę polatam, ale chyba nie będzie takiej opcji tutaj dzisiaj. Którą drogę? Tu prosto? Cześć. No to jeszcze po skałkach trochę poskaczemy, jak kuski, ale tam później schody są. Patrzcie to, już to widać tam w oddali. Tam ludzie się wspinają na ten lodowiec. Taki język lodu po prostu tutaj jest. Ale powiem wam, że się nie spodziewałem, że w tym miejscu będzie lodowiec, bo my cały czas praktycznie tutaj dojeżdżaliśmy doliną, nie? To jest, można powiedzieć, żadne góry, tylko taką doliną jechaliśmy samochodem. I coś takiego jeszcze na końcu nas tu zostało. Idziemy zobaczyć, tu rzeka płynie też. Z tego lodowca woda. To będzie widok. No i teraz już taka droga po skałach, można powiedzieć. Musimy tam podejść pod ten lodowiec. Ładnie szlak jest oznaczony, którędy iść. Więc idziemy. Tam jeszcze mostek będzie taki, gdzie przejdziemy przez rzekę. Właśnie minęliśmy tutaj takich gości, jeden w klapkach, a drugi w japonkach, więc też dali radę tutaj wejść. Patrzcie to, jaka rzeka tu z lodowca płynie. O, ładnie tu jest.
No, świetnie.
A, słuchajcie, przeprawiamy się na drugą stronę teraz rzeki mostem. No jeszcze kawałek musimy podejść tam wyżej. Tak to wygląda tutaj, zobaczcie, coraz bliżej jesteśmy. Taka bryza zimna leci od tej wody, że naprawdę polecam bluzy jednak zabrać. Mostkiem przeszliśmy, fajna sprawa. Idziemy jeszcze troszkę wyżej.
Uff, jeszcze kawałek drogi przed nami. Patrzcie, taką drogę przebyliśmy. Tam w oddali widać parking po lewej stronie. Tutaj się wspinacie, no i praktycznie jesteśmy już przy lodowcu. Fajne, fajne, naprawdę fajnie zobaczyć. I to jest to, co robi naprawdę też wrażenie tutaj. Warto to przyjechać. Punkt obowiązkowy moim zdaniem. Na lodowiec się nie da wejść. Tu chyba takie, wiecie, tam ludzie chodzą specjalne wycieczki. Trzeba mieć sprzęt, ale wieje tu po prostu, bo głowę chcę urwać. Dam wam trochę widoków stąd, no zobaczcie, jak to wygląda. Po lodowcu nie pochodzimy niestety. A myślałem, że dotknę lodowca. Tak właśnie wygląda lodowiec. No niestety nie, dało, nie dane nam było wejść na niego. Choć tam widziałem, jakieś wycieczki były takie zorganizowane. Ale to, że jest tak gorąco, to, że tak wieje, no to oni po prostu na tą chwilę nie pozwalają tam wchodzić, bo coś się odrywa ten, ten lodowiec i jest to po prostu na tą chwilę niebezpieczne. Dlatego tylko mogliśmy go zobaczyć z daleka, niestety nie dotknęliśmy go. Ale może kiedyś jeszcze tu wrócimy inną porą, zobaczymy. Bardzo mocno wiało na górze. Co do czasu przejścia nam, nam zajęło to czterdzieści pięć minut w jedną stronę, czyli tak można powiedzieć na spokojnie ze dwie godzinki sobie tutaj trzeba czasu zarezerwować. No a my w takim, z takim ładnym widokiem schodzimy sobie na dół z powrotem do kampera i zmieniamy chyba lokalizację. Wyjeżdżamy stąd, jedziemy. Teraz już nie wiem gdzie, później wam powiem. Jeśli chcieli wejść na lodowiec, to właśnie tutaj w tym miejscu przy toaletach są wycieczki. Nie wiem, ile to kosztuje, ani jak sobie to załatwić, ale widzę, że wszyscy tutaj oddają sprzęt, no bo i raki, i takie czekany dostajecie, i kaski, i można na ten lodowiec wejść dużo, dużo wyżej. Tylko to trzeba z przewodnikiem już robić po prostu. Jak oceniacie wycieczkę?
Powiem wam tak, to jest właśnie chyba moja perełka, po którą przyjechałam do Norwegii.
No, bardzo fajne, bardzo fajne widoki.
To był sztos, to był chyba numer jeden dla mnie, najlepiej.
Tak, podług tego Preikestolen, czy tamtej półki, na którą wchodziliśmy, to tutaj naprawdę bardzo łatwy spacerek, przyjemny.
Łatwo, tak, przyjemnie.
Jeszcze w takiej pogodzie jak mieliśmy, to już w ogóle super. Laura, jak ci się podobało?
Mm, bardzo.
No, to chyba faj-, najfajniejsze takie chyba na razie, takie wow, co robi, takie.
Bardzo, bardzo. Taka perełka, tak, zrobiliśmy takie wow.
A my teraz szukamy sobie jakiejś miejscóweczki po prostu na noc. Musimy gdzieś coś znaleźć, czy to będzie kemping, czy jakiś parking, zaraz się okaże.
Jak będą miejsca.
Tak, bo do następnego punktu mamy też dosyć daleko, tam dwieście kilometrów, a tu strasznie długo się jeździ.
Ze cztery godzinki, nie chce nam się jechać, także ruszamy.
Czegoś szukamy.
Słuchajcie, przy wyjeździe tutaj z tej drogi płatnej na lodowiec stoi automat, więc tutaj robicie sobie opłatę za przejazd tą drogą. Taki automat tutaj jest, wybieracie sobie tam e, samochód osobowy, no bo do trzy i pół tony jesteście samochodem osobowym i sobie opłacacie ten przejazd za tą drogę. Jesteśmy jakieś, nie wiem, trzydzieści, może czterdzieści kilometrów od lodowca. Jedziemy teraz na naszą kolejną miejscówkę, ale dzisiaj już tak długo nie chcieliśmy jechać, więc sobie znaleźliśmy tutaj na praktycznie końcu fiordu. Zobaczcie, jaki tu kolor wody jest w ogóle też fajny, taki jak na tym lodowcu. E, taką miejscóweczkę, o. Taki parking. Nie wiem, czy darmowy, czy nie darmowy, ale stoi trochę kamperów. O, tutaj kolejni. Norwedzy przede wszystkim. No i my i Holendrzy, tak, taka miejscówka tutaj. Akurat się trafiło, że nawet stolik mamy swój tutaj własny. No i tak tutaj sobie spędzimy yy, noc. Zostajemy tu na noc po prostu. A sytuacja jest taka, że jest strasznie gorąco. Teraz trochę słońce zaszło, bo tutaj nam świeci. To, że rozłożymy markizę, nic tam nie da. Ale przyszedł tutaj pan i ten parking okazało się, że jest ogólnie płatny. Zapłaciliśmy dwieście koron. I okazało się też, że musimy się do jakiejś tam dziewiątej stąd zebrać, no bo tu przyjedzie mnóstwo jakichś autokarów, bo przypływa tutaj prom i oni sobie tutaj, na, jak ten prom przypływa, to te autokary tutaj przyjeżdżają i tutaj po prostu stacjonują. Więc jutro jest plan, żeby się zebrać o godzinie przed dziewiątą i pojechać po prostu dalej. Pa, okazało się, że w ogóle pan, który zbiera tu opłaty, to jest Polak i mówi normalnie po polsku, <laughs> więc tak.
Nie będziecie mieć problemu.
I powiem wam, że jest strasznie dużo tutaj Polaków ogólnie, tutaj mieszka, widać w tej Norwegii. Bo co chwilę, jak nie pan na promie, jak nie pani w sklepie, to teraz pan, który tutaj zbiera po prostu opłaty, też był Polakiem. Miejscówka fajna, no tylko szkoda, że trzeba się tak wcześnie rano po prostu zbierać stąd. Próbowaliśmy znaleźć też wcześniej jakieś miejsce tutaj na trasie, bo myśmy, wiecie co, przyjechali tam z drugiej strony. Tam z drugiej strony macie całą drogę, która prowadzi od lodowca.
I byśmy wcale tu nie przyjechali.
I, i te...
My byśmy tu wcale nie przyjechali, gdyby nie fakt, że zobaczyliśmy, że stoją tutaj kampery i nam się spodobało.
Tak. Teraz jeszcze kolejne przyjeżdżają, bo tutaj właśnie zobaczyliśmy z tamtej strony, jak jechaliśmy, że stali i sobie tutaj podjechaliśmy, bo już nie chciało nam się dalej po prostu jechać. A jeżeli chodzi o takie miejscówki tutaj przy tej trasie od lodowca tutaj do, nie wiem, czy to jest jeziora, czy fiordu, tu, do końca tego fiordu, no to powiem wam, że to są tylko takie, to są takie zatoczki przy drodze po prostu i tyle.
Nie, to jest fiord, to jest koniec fiordu właśnie.
No tam jest miejsce maks dwa wany, ewentualnie jeden kamper, może gdzieś tam dwa kampery i to są, wiecie, takie parkingi przy trasie. A jeszcze jest taki myk, że na niektórych jest no camping, tak zwany, a na niektórych jest napisane, że no to jest parking dla, dla, dla wypoczynku i fajnie, fajnie jakbyś tam, fajnie jakbyś tam nie nocował, no <laughs> to na takiej zasadzie.
Można się zregenerować, ale nie wolno zostać.
No i sobie znaleźliśmy tutaj i tyle tak naprawdę.
Nie wiem, dajcie znać, co z tymi miejscówkami tutaj w Norwegii ogólnie, no bo my jakoś, kurczę, nie wiem, chyba nie umiemy po prostu szukać takich miejsc. Gdzieś tam ciągnie chyba bardziej na kemping po prostu. Ale tu się akurat udało taką, takie miejsce znaleźć. Miejscóweczka jest naprawdę przyjemna, patrzcie, stoicie przy samym, przy samej wodzie, przy samym fiordzie. Nie tylko my uważamy, że tak jest, ale tutaj Norwedzy przyjeżdżają też. Cała paczka Norwegów przyjechała. Tak sobie tutaj pewnie posiedzą. Dzisiaj jest weekend, tak? Dzisiaj mamy sobotę, no to może sobie tak tutaj Norwedzy właśnie spędzają ten czas, ale <laughs> gdzie byście nie pojechali, jaką miejscówkę nie znaleźli, to mniej więcej widoki są właśnie takie, jak tutaj widzicie. Czyli góry, woda i ewentualnie droga.